Siemaneczko, widzowie. No, trochę jest, nie wysyłałem snapów. Trochę sobie wyfarmiłem. O, buściki też nie najgorzej wyglądają. A, będę już otwierać goldenki. Może będzie. Co prawda mniej się opłacają, ale ja poluję na jedną golden legendę. Jedną golden i będziemy mieli rainbow golden legendę. Wow. Bo mam obecnie 5 i bym mógł na 88, ale wolę na 100 dla pewności. Dlatego dajcie mi tą golden legendę, no halo. No halo, no pieniądze są do legendy nie ma. Już dziś nie, oczywiście robimy całkiem spory opening, bo ma największy obecnie. Za 80 miliardów, jak mogliście zauważyć na początku, 80 miliardów nazbierałem. Coś mi się wydaje, że ja boostów nie mam odpalone, że te boosty nie zadziałały. Bo coś głównie nie lecą. Najwyżej pod koniec sobie pootwieramy te za 350 milionów. Bo jeszcze trzy zwykłe legendy to będę też mieć mógł zrobić golden. Ja bym wolał od razu golden dropnąć. To mi oszczędzi o wiele, o wiele zabawy. No stary, no ja pierdzielę. Dajcie mi coś lepszego. Dobra, dziękuję, ale bym wolał jedną rangę wyżej, czyli legendary. No chyba, żeby mi wyszedł oczywiście ten. I tylko to bym się nie obraził. <coughs> Oj, przepraszam. Dobra. Naprawdę jakoś dziwnie to leci. Dziś coś farta nie ma. Nie. No naprawdę dzisiaj nie ma farta. Fart poszedł. O shit. No i na Discordzie możecie mnie zapraszać. To wtedy możecie wystąpić na odcinkach. Ja w opisie dam nazwę do mojego Discorda. A będę mógł nagrać z wami odcinek. 20 miliardów mi tylko zostało, jak to szybko leci na tych golden. Dobra, ja ostatnie jajko otworzę.
No i stary, no ja pierdzielę, bez legendy. Co za syf mi tutaj poleciał. Dobra, teraz to otwieram. Jeszcze 3 legendy na tym, żeby mi podrobiło do Stallion, no. Można kupić coś, ale zaraz będę mieć zapełniony ekwipunek, to się tepnę, to coś kupię może. Możecie dać mi gemy, bo mam trochę mało, widzowie. A gemy są teraz bardzo potrzebne dla mnie. Bo ja chcę jakieś pecisze pokupywać, jakieś mitykaly. Blisko legendy. Ale to dalej nie legenda. Będę zbijać skrzyneczkę od razu. No, zarobiłem no prawie miliard, także git. Parę jajuszek zawsze weszło. Dobra, no dawaj mi ty. Nie wyj. No staliona ja nie potrzebuję. Już bardziej by mi się przydały snake'i, żeby zrobić, bo mam w ten sposób na 100% legendę. Ale nie wiem, czy chcę to robić, bo mam tylko 2 Rainbow Foxy, a wtedy to będzie trochę gówno. No dobra, no ale już możesz, już legenda możesz mi wydropić 2 razy. 3. Oczywiście jeszcze jestem na innym koncie, to też tam zawsze wejdzie, jak jakieś pieniążki wejdą. I zawsze się otworzy i sobie dam jakieś tam legendy. O ile mi jakieś wydropią, bo tam dzisiaj już dropnąłem na 15 miliardów, zrobiłem opening. <clears throat> No. No dobra, to tam można openingi porobić. I w razie co sobie prześlę jakieś... O Jezu, jakiś typ jest słaby na serwie, bardzo słaby. <clears throat> Jacy słabi są na serwie. O Jezu, pierwszy jestem. <clears throat> Oj, ach ja. Ale legendy nie ma. Jeszcze legendy nie ma. A powinno być. Halo? Legendo? Dobra, tak mi tutaj nie dropią legendy. No tutaj, jak mi legenda dropnie, to farcik. No ale oczywiście, tam Stallion. No, Stallionów już tak dużo nie potrzebuję. Będzie openingek nagrywany. Możliwe, że nagram opening teraz ze 100 miliardów. Popatrzcie, ja miałem 20 triple coinów. Zostało mi jeszcze 14. Także można pootwierać jeszcze.
Można jeszcze wyfarmić 100 miliardów z tego, myślę.
Zostajesz?
Tak.
Co?
Tak. A i zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, bo ostatnio trochę długo z subskrypcjami, albo stoimy na jednym poziomie, albo spadają mi subskrypcje. Także udostępniajcie. A mi obecnie gówno dropi trochę. Chwilę muszę się wykaszlać. Zostawcie 1000 subskrypcji, żebym mógł nagrać na przykład jakiegoś będę live'iki nagrywał. Na Twitchu nawet. O dobra, jedna legenda jest. Jeszcze dwie chyba mi są potrzebne. Dwie albo trzy dalej. Nie pamiętam. No ale chociaż jedna siadła. No ktoś tu jakiś pros przyszedł. Trafił prosiara. Na legendę Rainbow, no ja tak na nią poluję. Co mi teraz stallion? No mam w grzybie już te staliony. No kolejny stalion. No i grzybek. Tak, mam trzy te. Nie no, całkiem sporo ich mam. Na 70 milionów. Mam nadzieję, że mi jeszcze dwie albo trzy wydropią na openingu za 9 miliardów na moim... O dobra, miałem kupić sobie jakiegoś pecisza. O ile mnie będzie stać. Co? Naprawdę 1,5 miliona? Cupcake jest do kupienia. Ale jest i też mityka. Wiecie co? 600 tysięcy diamentów oni ode mnie chcą. Za takie gówno. O ja pierdzielę, hoverboarda sobie odpalę i szybciej będę. Dobra. Naprawdę tylko 4 foxy zrobiłem? Masakra. Dobra, Golden wsiadł. To już jest połowa sukcesu. Stalionki też siadają. Oby jak najwięcej. No i właśnie nie siadł. I teraz siada.
Dobra, lecimy ze snake'ami. Może jednego rainbow... Nie no, na pewno jednego rainbow snake'a zrobimy. Tyle, ile mi tych snake'ów dropiło.
Jasne, do torki? Miałem do
Dobra, mam trzy legendy. Dobra, lecę na mine. Hoverboard. Rozpędza się. Dobra. Stallion. Stalliony to już na 100 trzeba robić. Kolejny stallion. Kolejny stallion. 63%. Siadł.
Nie powiem, że mnie to cieszy.
Kurczę, niestety. No i teraz snake'ów myślę, że można dopełnić trochę. Mam dwa rainbow snake'i tylko, ojeju. Ryzykuję 47%. Siadł. I trzeci Rainbow Fox. No i 47. Siedzi. Łatwo. No dobra. 27 milionów. 25 milionów. No dobra, no teraz pójdziemy sobie na Enchanted Forest. Chwilę. Mówię, że jestem chory i mi coś chrapie cały czas w gardle, no. I muszę teraz cięcia robić. Dobra, kogo super teamwork, ten jest bez enchantu i go trzeba zenchantować. Dajcie mi jakiegoś super teamworka, na przykład teamworka. Nie. Teamwork za mało trochę daje. No nie potrzebuję z teamworka teamworka. Fantazja to jest 3. To nie jest piątka. To teamwork, no. No halo, no ja chcę jak chociaż Fantazja to jest 5. Rozbójka 3. Strength trójka, no. Jakiego grzyba jest strength trójka?
Strength dwójka, no. Ja pierdzielę. Dajcie mi coś fajnego. Ja mam z 5, no. Nie potrzebuję tych diamentów. Jeżeli ja sobie odbieram za skrzyneczkę, za grupę. Chestbreaker 1, no. Dwójkę nawet bym już przyjął. Ale najlepiej trójkę. Gifts, no po jakiego grzyba mi są gifty? Diamond, no. Co mi są diamenty, no halo. Się diamenty, żeby enchantować, no ale. Dobra, wiecie co, ja już tego teamworka nawet zostawię. 25 milionów jeszcze trzeba zenchantować. A tutaj najlepiej, jakbym ja za pierwszym siadł super teamwork. <clears throat> To nie był super teamwork. Agility 1. Ale że co? No, z Agility 1 na Agility 1. To trzeba mieć naprawdę pecha. Teamwork, dobra. Teamwork, team, super teamwork, Fantasy 4. Czyli mam teamwork, teamwork, super teamwork, Fantasy 4 i super teamwork. No dobra. Niech już będzie taka partia. <clears throat> Tylko że tego teamwork trzeba zaekwipować. Kurde no. Super teamwork, teamwork, Fantasy Coins, teamwork i super teamwork. Nie, ja zamiast tych teamworków to musi być albo super teamwork, albo chestbreaker. Najlepiej super teamwork. Teamwork. Zmieniamy. Fantasy Coins 3. Czwórkę jeszcze do ogarnięcia, ale. Gifts. <clears throat> Halo? No halo, no dajcie mi jakiś lepszy enchant. No ja już wydałem prawie 200 tysięcy gemów, no halo. Strength czwórka, no dobra. Jeszcze tego teamworka trzeba zmienić na chociaż super teamworka, no. No agility to nie jest super teamwork. Z agility 1 na agility 1. Ja pierdzielę, jak diamenty lecą. Dlatego widzowie chcę, żebyście mi dali jakieś diamenciki.
No coins 1, no po jakiego grzybka mi są coinsy, no. Strength 5. Super Teamwork Strength, Fantasy Coins. Nie, no 3. Strength 4 zmienię, no. Dajcie mi tutaj super teamworka. Strength 1, no ja nie potrzebuję Strength'a jedynki. Diamond 2, to tym bardziej nie potrzebuję diamentów. Agility 1. No widzowie, no dlaczego mi nie chcą wziąć enchanty? Dajcie mi jakiegoś fajnego pecika z jakimś fajnym enchantem. Agility. Chestbreaker 1. Dawaj mi super teamworka, ja próbuję głównie na super teamworki. W końcu 5 petów super teamwork, no to by robiło swoje, tylko że nawet te Fantasy Coins 4. To te Fantasy Coins 4 to już zostawiam. Dawaj mi tutaj super teamworka, no halo, policja. Diament, no. Jak mi mało diamentów zostało. Fantasy Coins i Chestbreaker. Dobra, zostawię Fantasy Coins i Chestbreaker. Już ta gra zdenerwowała dzisiaj. Dobra, ja zrobię cięcie i na innym koncie sobie polosuję. No dobra, widzowie. Zobaczymy jak nam... Zobaczcie, jak mi drop weszedł. Się wszedł. To jest ze wcześniejszego dropa. To jest z tego. No dobra, no. Nie wiem, kiedy. Oczywiście na 30 tysięcy gemów. Muszę sobie jeszcze na jakieś goldenki zostawiać. Gemiki. Dobra. Let's go. Widzowie. Mówię, zostawiajcie tę subskrypcję, bo u mnie jeżeli jest taka stawka, no to jest trochę ciężko z nagrywaniem. Ja sprawdzę, czy mogę skrzyneczkę odebrać.
To trzeba odbierać. Pamiętajcie, dołączcie do grupy i odbierajcie, bo tutaj się opłaca, bo buściki dostajecie. O takie A4 triple coinsy z maksymalną robi 4 super lucky, 3 ultra lucky oraz 100 tysięcy gemów. Dlatego chcę, żebyście mi dawali te, wiecie. Dobra, jedną legendę tylko dropnąłem. Nie ma co się smutać, zebrałem trochę. Pootwieram. Bez boostów, bo mi się już nie chce odpalać. Widocznie to jeszcze nie będzie ten opening, a następny możliwe. I w następnym najprawdopodobniej będę zwykłe jajka otwierać. No i będzie grubo, bo nie, myślę, że z 50 miliardów za zwykłe jajka wydam. <clears throat> Także nieźle, nieźle, według mnie. Ale tylko teraz to zebrać, jak mi się już nie chce. Ale w sumie to dostałem kolejne 4 triple coinsy, no to już nie będzie aż tak źle. No mam 18 triple coinsów, 66 super lucky, 21 ultra lucky. No poza odcinkiem akurat mało openingów robię. Jeszcze jedno jajeczko sobie otworzymy i skończę odcinek. Zostawiajcie to subskrypcję, bo naprawdę jest ciężko. Ja jestem chory, a mi jeszcze subskrypcje spadają i wyświetlenia, no. Bo mam stopki przez to, że jestem chory, no halo. Jak mi dropnie legenda bez boostów, to nice. Ale to jest niemożliwe praktycznie. Jedno jest możliwe. To całkiem łatwo. W sensie ja jeszcze nie dropnąłem bez boostów legendy. Nie, raz dropnąłem. Ale dobra, no ja będę sobie farmił pewnie na triple coinsach. Z 50 miliardów pozbieram, może jeszcze dzisiaj będzie te 50 miliardów i opening nagram. Zobaczymy. Ja sobie pójdę na komputerze na innym koncie. Też pozbierać skrzynkę i będę robić też tutaj opening. Tutaj też się odpali jakieś triple coinsiki. No także widzicie, jak wygląda ekwipunek. Zaraz mogę jeszcze rainbow. No w sumie teraz pójdę, zrobię rainbowki dla was, widzowie. W sensie nie będę rozdawać tych rainbowków, bo są mam mało. Ale możliwe, że kiedyś to będę rozdawał te goldenki na przykład. Ja czekam na update. Że widzowie. Lubię ryzykować w życiu. Oj, to jest. Mówi się raz i mówi się trudno.
A tutaj Snake. Wejdzie o tak. To jeszcze Snake wejdzie na 29%. Czy wejdzie? No niestety. A czy tutaj na 63 wejdzie? Nie no, mam 4 legendy, jeszcze jedna legenda. I bym sobie mógł na 88 już robić. Dobra. No ja pewnie będę sobie teraz farmił. Hajsik. No bo widzowie, no, trzeba w końcu zrobić. Mój cel to jest do update'u zrobić jedną rainbow legendę. Tak, bo to są moje pierwsze legendy na tej najlepszej krainie, od razu jedyne legendy od razu na najlepszej krainie, tak o. No także widzowie, no ja będę sobie farmił, co ja wam powiem innego. Żebyście subskrybowali kanał, bo teraz trochę licho. Jak sprawdzałem na subskrypcję, to mi subskrypcje parę pospadało. Wyświetlenia mi spadły, ale od nowa zaczynam nagrywać. Także nie smutajcie. Ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapy w górę, subskrypcje, dzwoneczki, żeby być na bieżąco, bo teraz zaczynam, mówię, że zaczynam nagrywać regularnie. Codziennie, możliwe, najprawdopodobniej codziennie będą filmiki. A ja się z wami żegnam i pa.